Rozpoczynamy program Gość Dnia Radia RSC. Dzisiaj Państwa także moim gościem jest wicedyrektor przedszkola nr 3 z oddziałami integracyjnymi w Skierniewicach, pani Magdalena Kaczuba. Pani dyrektor, proszę mnie poprawić, jeżeli się mylę, ale wydaje mi się, że przedszkole z oddziałami integracyjnymi, to, którym pani kieruje, jest jedynym chyba w naszym regionie.
Faktycznie jesteśmy jedynym przedszkolem w Skierniewicach i okolicy, które ma oddziały integracyjne, wykwalifikowaną również kadrę do tego, żeby pracować z dziećmi, które posiadają orzeczenie o kształceniu specjalnym bądź orzeczenie o niepełnosprawności.
I tutaj, jeżeli mówimy na temat właśnie tych grup przedszkolnych, bo wiadomo, teraz zaczyna się nabór do przedszkoli w formie elektronicznej, rodzice mogą zgłaszać swoje pociechy. No i tutaj, jeżeli są to pociechy, które mają te orzeczenia, dobrze by było, żeby trafiły pod pieczę, pod skrzydła specjalistów, o których pani wspomniała.
Tak, myślę, że to byłoby dobre rozwiązanie, żeby właśnie dzieci ze specjalnymi potrzebami edukacyjnymi już w wieku przedszkolnym trafiały pod opiekę wykwalifikowanej kadry. Zapraszamy serdecznie do naszego przedszkola. Planujemy utworzyć trzy grupy dla trzylatków, w tym dwie grupy dla dzieci ze specjalnymi potrzebami edukacyjnymi, grupy integracyjne. I w tych grupach integracyjnych mamy 10 miejsc dla takich właśnie dzieci potrzebujących specjalnej troski, specjalnej opieki i fachowego podejścia.
To 10 miejsc to jest w sumie na dwie grupy, czy to jest w jednej grupie?
Na dwie grupy, tak, ponieważ w jednej grupie integracyjnej możemy mieć do 5 dzieci z orzeczeniami.
Na dwie. Aha. A jak wygląda opieka nad takimi dzieciakami? Ponieważ wiadomo, że w tym momencie no to będziecie chyba potrzebować większej kadry, a także zupełnie inaczej wygląda ich harmonogram funkcjonowania w przedszkolu, ponieważ tam są specjaliści również wdrażani.
Tak, to znaczy to też bardzo jest uzależnione od tego, jakie niepełnosprawności mają dzieci, z jakimi niepełnosprawnościami do nas trafiają, jakie są ich potrzeby.
Mhm.
Natomiast w każdej grupie integracyjnej oprócz nauczyciela wychowawcy jest nauczyciel współorganizujący proces kształcenia i dzieci te są objęte różnymi właśnie zajęciami terapeutycznymi, na przykład z neurologopedą, z fizjoterapeutą, terapeuta integracji sensorycznej, psycholog. I w trakcie dnia po prostu według poszczególnych już grafików dla poszczególnych grup ci specjaliści z tymi dziećmi też pracują, mają zajęcia.
No ale tak mówimy tutaj przede wszystkim o tych dzieciach, które są pod specjalną pieczą przedszkola i nie tylko przedszkola. Natomiast mówimy też o tym, że są to grupy integracyjne, więc też są te dzieciaki, które takich orzeczeń nie mają. Jak one funkcjonują w takich grupach? Ponieważ wiadomo, że one się uczą, że ktoś może być obok nas, ktoś, kto jest inny, kto może nie biega tak szybko jak my, kto nie może skupić uwagi tak mocno jak my. One się uczą takiej socjalizacji chyba, prawda?
Tak, myślę, że to bardzo ważne w dzisiejszych czasach, żeby już od najmłodszych lat przyzwyczajać dzieci, że spotykamy się z różnymi osobami, które mają różne problemy i żeby nie traktować ich jakoś w sposób negatywny, nie wyłączać ze środowiska, wręcz odwrotnie. Bardzo duże jest nastawienie na to, żeby włączać wszystkie dzieci z niepełnosprawnościami w proces edukacyjny. I też z tego, co obserwujemy, to jest bardzo fajne takie współgranie tych dzieci neuronormatywnych i dzieci z niepełnosprawnościami. One fajnie ze sobą funkcjonują, poza tym też do pewnego wieku dzieci nie dostrzegają aż takich różnic między sobą, ale uczą się od najmłodszych lat, że trzeba pomóc komuś, kto ma problemy z poruszaniem, bądź dać spokój komuś, kto ma problem z regulacją swoich emocji. No też staramy się zwracać na to uwagę, nauczyciele dokładają wszelkich starań, żeby też te dzieci uczyć jakby odpowiedniego zachowania i tak jak pan redaktor powiedział, właśnie takiego uspołeczniania i uwrażliwiania na potrzeby innych osób.
Tutaj mówimy dużo bardzo wzniosłych rzeczy, natomiast diabeł w szczegółach tkwi, ponieważ wiadomo, że jeżeli chcemy wysłać swoją pociechę do przedszkola, no to będziemy patrzeć nie tylko i wyłącznie pod kątem tego, jak wyglądają grupy, jaką mamy metodologię działań, jeżeli chodzi o ten dzień powszechny, powszedni w przedszkolu, ale też jak wygląda baza lokalowa, jak wygląda kwestia wyżywienia. Tutaj możemy powiedzieć, że jesteście jedną z niewielu placówek w rejonie, która ma własną kuchnię.
Tak, posiadamy własną kuchnię, bardzo smaczną kuchnię. Dzieci codziennie otrzymują 3 posiłki, śniadanie, obiad i podwieczorek. Wszystkie posiłki spełniają oczywiście wszelkie normy przewidziane, więc jest to na miejscu robione, przygotowywane, świeżutkie, więc faktycznie to jest jeden też, myślę, z plusów, z zalet naszej placówki, że mamy kuchnię na miejscu. Mamy w ogóle bardzo wyposażoną, dobrze wyposażoną placówkę. Sale są, w ogóle budynek jest nowoczesny, przestronny. Sale są bardzo dobrze wyposażone w różnego rodzaju sprzęty multimedialne, w różnego rodzaju pomoce dydaktyczne. Posiadamy 3 place zabaw, w tym jeden sensoryczny. Sam teren wokół przedszkola też jest dość duży, przestronny, więc no naprawdę jeśli chodzi o różne zabawy ruchowe, czas spędzony na świeżym powietrzu, to mamy odpowiednie do tego warunki.
Ja akurat pamiętam, ten teren naprawdę jest przestronny, ponieważ tam akurat, gdzie teraz są parkingi, tam było moje przedszkole, które jako pierwszy kończyłem. Nie będę mówić, który to był rocznik, natomiast myślę, że te place zabaw to jest istotne, ponieważ z tego jak sięgam pamięcią, to często będąc na przykład w czterolatkach, no to wszyscy się zastanawiali, że my się nie pobawimy na tych zabawkach, ponieważ akurat starszaki są. A tutaj w tym momencie można połączyć akurat to, że wychodząc na świeże powietrze, co jest bardzo istotne dla zdrowia młodego człowieka i nie tylko, tych placy wystarczy dla wszystkich.
Tak, są one właśnie w pewnym sensie dostosowane do wieku rozwojowego dzieci, tak?
Mhm.
Mniejszy plac z innymi zabawkami, z innymi sprzętami dla grup młodszych, 3-letnich czy 4-letnich, ale dla 5-6-latków, które też już potrzebują więcej przestrzeni, są bardziej sprawne motorycznie jest dużo większy plac. Dla też dzieci z niepełnosprawnościami czy ze specjalnymi potrzebami jest taki plac sensoryczny, więc no taka dość duża różnorodność.
Pani dyrektor, i teraz jeszcze na koniec jedno pytanie, ponieważ z pewnością słuchają nas nie tylko i wyłącznie mieszkańcy Skierniewic, ale też mieszkańcy, powiedzmy, powiatu, regionu naszego tutaj. I rodzi mi się pytanie, czy podczas zgłaszania w formie elektronicznej przy zapisach naborze do przedszkola, jeżeli mają pociechę z takimi specjalnymi potrzebami, czy jeżeli na przykład są mieszkańcami, powiedzmy, nie wiem, no, Godzianowa czy Kowies, czy oni mogą ewentualnie tę swoją pociechę do was zgłosić?
Tak, oczywiście mogą zgłosić, należy wypełnić odpowiednie dokumenty, oświadczenia potwierdzające właśnie niepełnosprawność kandydata, no dziecka w tym przypadku.
Mhm.
I tak jak najbardziej zapraszamy nie tylko z terenu Skierniewic, ale również z okolicy.
A do kina wychodzicie?
Tak, oczywiście. <laughs> Chodzimy do kina, uczestniczymy w ogóle w różnego rodzaju imprezach i uroczystościach miejskich. Jesteśmy też organizatorami niektórych uroczystości, konkursów i włączamy się w udział w innych.
Jeszcze jedno pytanie, teraz już naprawdę na koniec, <laughs> ponieważ akurat dla rodziców też jest istotne to, że bezpieczny teren wokół, ponieważ akurat wiem, że to jest teren bardzo dobrze zamknięty, że na potrzeby przedszkola droga, która prowadzi pod wejście, utworzono jako jednokierunkową, prawda?
Tak.
Więc w tym momencie tam nie dochodzi do różnego rodzaju sytuacji kolizyjnych, więc spokojnie można wjechać, dziecko zaprowadzić do przedszkola, odjechać i w tym momencie nie będzie żadnych tam czołówek.
Tak, to prawda. Nie ma większego problemu z dowiezieniem dzieci do przedszkola, bo tak jak pan redaktor wspomniał, droga jest jednokierunkowa, a też miejsc parkingowych na terenie przedszkola jest na tyle dużo, że bez problemu nawet w tych godzinach szczytowych, porannych szczególnie, kiedy dzieci są do przedszkola przywożone, przyprowadzane, jest na tyle dużo, że bez problemu każdy dla siebie miejsce znajdzie. Dodatkowo teren przedszkola też jest monitorowany, więc to też dodatkowe zabezpieczenie i myślę też plus.
No właśnie, także jeżeli chcecie, drodzy Państwo, jakiś plusik postawić przy naborze swoich dzieci do przedszkola, który rusza 24 lutego, czyli w najbliższy poniedziałek, no to ten plusik przy trójce postawić warto.
Serdecznie zapraszamy, warto.
Dziękuję, pani dyrektor.
Dziękuję.
Kończymy nasze spotkanie w programie Gość dnia Radia RSC. Przypomnę tylko, że dzisiaj Państwa, także moim gościem była Magdalena Kaczuba, wicedyrektor przedszkola nr 3 z oddziałami integracyjnymi w Skierniewicach. Już teraz zachęcam do kolejnego programu Gość dnia Radia RSC, ponieważ po godzinie 14:15 będziemy rozmawiać na temat skarbów, jakie można znaleźć w Puszczy Mariańskiej. Skarby te związane są m.in. z królem Janem III Sobieskim. Państwa także moim gościem będzie pasjonat historii, tej regionalnej, pan Wiesław Gaweł.